Jeśli wam robota miła, wystrzegajcie się tego napisu. Uważajcie na niego, bo to jest kurwa pierdolona pomyłka, a nie rura. Kurwa, drugi raz z rzędu w ciągu pięciu minut. Jedno obciąłem, gówno leży tam. I teraz drugie założyłem, no i chuj. Ochłodziwa leje w opór, a to kurwa się łamie. Dziadostwo pierdolone. Pierdolona rura. Good luck. Nikomu nie życzę tym dziadostwem robić. Oczywiście narzynkę uszkodziło, bo jakby inaczej. Który to ząb? O, tu ząb wyszczerbiony. Już komplet ostrzy. Jezu, co to za szrot? To ma być rura? Gdzie? Trzymajcie mnie, bo kogoś zabiję. Patrzcie, jakie rury oni teraz robią. Co za... Za przeproszeniem gówno i szmelc. O Jezu. Rura na wymiar. I oczywiście takie coś. Jak tu kurwa w tym kraju żyć? Ja tego nie wiem. Chujostwo chińskie jakieś przywożą, czy chuj wie co. Już kur-, któryś z kolei gwint.